Witam serdecznie o poranku w kolejnym A C Ranku. Zupełnie niezależnie od tego, o czym będziemy mówić, chcę przywitać serdecznie wszystkich prowincjuszy. Napisał do mnie pewien brat, który mówi, że był w kościele na północy i poczuł się przytłoczony swoją zaściankowością południowca. My tutaj te prymitywne ludziki z południa ciągle wierzymy, że Biblia jest Słowem Bożym. No i bardzo dobrze. Nie czujcie się prymitywni, tylko czujcie się nowocześni. Nowocześni. To jest fantastyczne, że my tutaj na tej prowincji południowej możemy ciągle być jeszcze normalni. Jeżeli ktoś mnie zapyta, czy to znaczy, że niektórzy chrześcijanie są nienormalni, to powiem, oczywiście tak jest, niektórzy są nienormalni. Ponieważ to, co robią, to, co mówią, to jest nienormalne. Oczywiście jedynym, żeby było jasne, jedynym punktem odniesienia w określeniu normalności i nienormalności jest Słowo Boże. I tyle. Także, drogi bracie, nie przejmuj się, jesteś normalny. A teraz, kochani, przechodzimy do tematu naszych rozważań. Objawienie świętego Jana w rozdziale siódmym od trzynastego wersetu. I odezwał się jeden ze starców i rzekł do mnie: któż to są ci przyodziani w szaty białe i skąd przyszli? I rzekłem mu: Panie mój, Ty wiesz. A on rzekł do mnie: to są ci, którzy przychodząc z wielkiego ucisku i wyprali szaty swoje i wybielili je we krwi baranka. Dlatego są przed tronem Bożym i służą Mu we dnie i w nocy w świątyni Jego, a ten, który siedzi na tronie, osłoni ich obecnością swoją. Nie będą już łaknąć ani pragnąć i nie padnie na nich słońce, ani żaden upał, ponieważ baranek, który jest pośród tronu, będzie ich pasł i prowadził do źródeł żywych wód i otrze Bóg wszelką łzę z ich oczu. Oto mamy w Słowie Bożym taki niezwykły obraz. Obraz ludzi, którzy ponieśli śmierć. Ponieśli śmierć z powodu swojej wiary. Wiary w Jezusa Chrystusa. I co ciekawe, Biblia mówi, że oni przyszli z wielkiego ucisku i w tym czasie właśnie zostali zamordowani.
Jak wiadomo, chrześcijanie tutaj, no można powiedzieć, że tak delikatnie się dzielą, twierdząc, że w większości przynajmniej, że w wielkim ucisku nie będą brali udziału. Inni mówią, że owszem, jak najbardziej, a jeszcze inni mówią, że owszem, przyjście Pana będzie, ale już w ogóle po wielkim ucisku. Nie chcę prowadzić tutaj debaty w tej sprawie i w ogóle nie wiem, dlaczego sobie chrześcijanie skaczą do oczu w tej sprawie. Natomiast Biblia mówi, że w czasie wielkiego ucisku będą ludzie, którzy będą wierzyli w Jezusa i poniosą śmierć z tego powodu. I to jest dla nas informacja, która powinna nas w szczególny sposób dotknąć. Nic więcej. Biblia nawet mówi, to dosyć chyba jasno, w jaki sposób ci ludzie byli doprowadzani do śmierci. Otóż słuchajcie, tu jest napisane, że ci ludzie nie będą już łaknąć ani pragnąć. To oznacza, że byli pozbawieni żywności i byli pozbawieni wody. I pewnie wielu z nich zmarło właśnie z tego powodu. Być może wynika to z faktu, że nie mieli znamienia i nie mogli kupować i nie mogli się żywić. Ale to tylko domysł, nic więcej. Dalej czytamy, że nie padnie na nich słońce ani żaden upał. A więc wynika z tego, że ci ludzie byli w jakiś sposób zgromadzeni w miejscach, gdzie był upał, gdzie było słońce, no i właśnie nie było jedzenia, nie było wody. Może na jakiejś pustyni ich zgromadzili i tam po prostu ci ludzie umierali bez jakiejkolwiek pomocy. Można powiedzieć, że to takie bardzo humanitarne. Tutaj nie ma gazowania, nie ma rozstrzeliwania, tutaj nie ma wieszania. Bardzo humanitarnie tych ludzi gdzieś gromadzono i pozwalano im umrzeć z głodu, z łaknienia. Jeśli to byli ludzie zgromadzeni na pustyni, to ktoś, kto zna klimat pustyni, to wie, że w nocy bardzo zimno, w dzień gorąco nie do wytrzymania. No, to są tak naprawdę niesamowite tortury. I druga ważna informacja, przynajmniej dla niektórych, jest taka. Świat trwa, a ci, którzy umarli w Chrystusie, jakoś nie śpią. Nie zauważyliście tego? Oni są w niebie. No, kiedyś na ten temat może więcej, ale to taki kamyczek do ogródka tych, którzy twierdzą, że jak umrą, to pójdą spać. No, może i pójdą. Ale nie ci wierzący w Jezusa Chrystusa. Dlaczego ten fragment w ogóle dzisiaj czytamy? Dlaczego przypominamy taki fragment Bożego Słowa?
Ano dlatego, że żyjemy w czasie, w którym naprawdę to wszystko, co zapisano w Księdze Objawienia, może się przydarzyć. Świat zupełnie oszalał. Oszalał oczywiście na punkcie koronawirusa. Część Kościoła zwariowała na punkcie koronawirusa. Można powiedzieć, że świat, który znaliśmy jeszcze rok temu, jest w kompletnym rozkładzie. Co z tego świata wyjdzie, wynurzy się? Trudno powiedzieć, ja nie jestem wróżbitą, natomiast po prostu się głośno zastanawiam, co z tego pojawi się. Jaki świat dzisiaj się pojawi? Oczywiście jest bardzo wielu dobrze poinformowanych, którzy już mają wszystko tak poukładane, że wiedzą, jaki rząd powstanie, kto tam będzie rządził i jakie będą nakazy, zakazy i tak dalej. No ludzie, ratujcie się też z tymi głupotami swoimi. Bo prawda jest taka, że to Bóg jest Panem historii. To Bóg jest Panem wszystkiego. Jak On na coś nie pozwoli, to to, to się nie przydarzy. A jeżeli On na coś pozwoli, no to chwała Bogu. To czego płaczecie? No to dobrze, to znaczy, że Bóg zgodził się na coś takiego. A więc Jego przyjście jest coraz bliższe. Alleluja, chwała Bogu. Jak to mówi jeden z ojców dyrektorów, alleluja i do przodu. Nie ma żadnego problemu w tym, abyśmy się zmierzyli z rzeczywistością. Moi drodzy, przyjmijcie taką zasadę do swojego życia, że będziemy żyli tak, jakby nasze życie miało się skończyć za chwilę, ale będziemy tak służyć Bogu i tak pracować, jakbyśmy jeszcze mieli tutaj żyć tysiąc lat. I wtedy wszystko będzie w porządku. Zapomnijcie o depresjach, zapomnijcie o złych i głupich myślach, zapomnijcie o strachu, skupicie się na Chrystusie. I dokładnie tak być powinno. To Chrystus jest Panem naszego życia. Ci, którzy wtedy, biorąc pod uwagę słowa już zapisane dwa tysiące lat temu, a z naszego punktu widzenia ci, którzy dopiero oddadzą swoje życie w wielkim ucisku dla Chrystusa, nie zrobią tego przecież niechcący, tylko zrobią to dlatego, że będzie to ich decyzja. Pozostaniemy wierni Bogu i tyle.
I dzisiaj w naszej rzeczywistości musimy pozostać wierni Bogu. Znaczy musimy nie w tym sensie, że komuś coś chce nakazać, bo nic z tego nie będzie. Ale musimy w tym sensie, że to jest jedyne logiczne wyjście dla Kościoła. Kościół musi pozostać Kościołem. Kościół nie może się skryć w piwnicy, nie może się skryć w bunkrze jakimś, nie może udawać, że nie wie, co się dzieje poza nim. Przez moment załóżmy, przez moment, że Kościół będzie na tyle roztropny i mądry, że się skryje przed wirusem. I w ciągu trzech miesięcy wszyscy wymrą, a mądry Kościół wyjdzie wtedy. Wirusa już nie będzie. I co wtedy? Co wtedy, ja pytam? Będziecie szczęśliwi? Będziecie zadowoleni? Wysłaliście w ten sposób do piekła wszystkich ludzi. Nikomu nie mówiąc ani słowa, a jedynie chroniąc własne tyłki. I oczekujecie, że Bóg was pobłogosławi? Czy jesteście tylko głupi, czy, czy aż naiwni? Jak wy sobie to wyobrażacie? To dlaczego ci chrześcijanie, ci wierzący Chrystusowi byli na tyle nieroztropni, że nie zgodzili się na pewne rzeczy, nie poszli sobie do domu, mogli oglądać seriale, mogli oglądać, nie wiem, tam jakieś koło fortuny, mogli cieszyć się życiem. No po co ci głupcy wybrali śmierć? Po co ci durni ludzie zgodzili się umrzeć? Dla zasad? Dla Słowa Bożego? No co za durni ludzie! Ale to wiecie, co jest napisane? Że ci ludzie swoje szaty wyprali i wybielili we krwi baranka. Czy rozumiecie, co to znaczy? To znaczy, że ci, którzy nic nie robią i tylko pilnują swoich czterech liter, nigdy nie wybielą swoich szat. Ale jak to możesz mówić? Zbawiony na wieki zbawiony. Jeden zabunkrowany pastor mi powiedział, że on ze mną nie będzie rozmawiał, bo ja nie wierzę. Bo ja wierzę, że zbawienie jest utracalne. Drogi pastorze, ja tak nie wierzę. To ty tak rozpowiadając kłamiesz. Ale obawiam się, że z twoim zbawieniem jest jakiś problem. Nie rozumiesz, czym jest zbawienie. Zostaliśmy uratowani przez Boga, aby być świętymi, aby być Jego własnością, mamy wykonać Jego wolę, a nie swoją wolę. Czy Bóg kazał pastorowi siedzieć w bunkrze teraz? Czy raczej kazał iść i głosić Słowo Boże? Bo to nie jest to samo. Jeżeli Naszym pragnieniem jest należeć do Chrystusa, to musimy wykonywać Jego wolę, a nie swoją własną. Świat, w którym wszyscy by umarli, a jedynie roztropni chrześcijanie wyszliby na ten świat, będzie przeklętym światem. Tak, będzie światem przeklętym, bo ci chrześcijanie, niby chrześcijanie tak naprawdę, którzy wyjdą wtedy, żeby zasiedlić na nowo ziemię, szybko sobie skoczą do oczu, bo to są ludzie niewierzący. Błogosławieni ci, którzy oddają swoje życie i piorą swoje szaty we krwi baranka. To ci mają dostęp do Bożego tronu. To ci przed Bożym tronem służą Mu we dnie i w nocy. On, baranek, siedzący na tronie, osłania ich swoją obecnością. Wszelka łza zostanie otarta z ich oczu. To tacy ludzie należą do Chrystusa. To tacy ludzie żyją z Chrystusem, a nie ci, którzy pilnują tylko swojego własnego interesu. Przeklęci chrześcijanie, którym się wydaje, że najważniejsze jest ich bezpieczeństwo. Bóg was rozliczy z tego. Jakże nieroztropni są ci, którzy służą Chrystusowi i narażają się każdego dnia. Jakże nieroztropni ludzie. Jakże głupi ludzie w oczach właśnie tych zabunkrowanych i dalekich od Bożej woli ludzi. Niech Bóg nas uratuje przed głupotą, przed tchórzostwem. A jeśli będzie trzeba, niech Bóg da nam siły do tego, abyśmy złożyli swoje życie w ofierze i zrobili to z radością. I zrobili to ze śpiewem na ustach. Chwała i uwielbienie naszemu Bogu. Amen.